Hubert Biskupski, dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Pieniądze to nie wszystko. Moim i Państwa gościem jest Jarosław Fuchs, wiceprezes zarządu banku Pekao S A. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Może zaczniemy od tego, co wydarzyło się jakiś czas temu, ale yy, nie chcę powiedzieć, że wstrząsnęło, ale na pewno miało i ma wpływ na rynek bankowy, czyli orzeczenie T S U E w sprawie kredytów frankowych. Czy to było dla Was yy, zaskoczenie, czy nie?
Raczej nie, dlatego że już wcześniej były, znacznie wcześniej sygnały o tym, że to orzeczenie może iść w tym kierunku. No, czy wstrząsnęło rynkiem? Raczej rynek jest przygotowany, przynajmniej mentalnie. No, na pewno trzeba będzie potężnym kwotą dobezpieczyć pozycję, jeżeli chodzi o, o, o bilanse banków. Dzisiaj się mówi około czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu miliardów złotych. Także niewątpliwie dla niektórych graczy na rynku jest to dość duży problem, znaczący problem na pewno. Natomiast no, my jako Bank Pekao S A raczej do tego podeszliśmy bardzo spokojnie, dlatego że mieliśmy ponad dziewięćdziesiąt procent pozycji już zabezpieczonych. Poza tym udział tych kredytów w naszym bilansie jest minimalny, to jest trochę tak naprawdę historycznie po przejęciu banku B P H pojawiły się te kredyty frankowe w, u nas, natomiast no, nie jest to problem, którym byśmy się mogli martwić.
Yy, ma u Was ruszyć pilotażowy program ugód z frankowiczami. Yy, czy wiadomo, kiedy ruszy i na czym on będzie polegał?
To znaczy każda sytuacja jest inna, więc to nie jest tak, że mam jakiś schemat.
Nie będzie matrycy takiej.
Nie, nie będzie matrycy, podchodzimy indywidualnie do każdego przypadku. Ten program tak naprawdę już jest, bo my rozmawiamy z naszymi klientami, negocjujemy z nimi, staramy się te, te ugody podpisywać, także to też nie będzie jakaś rewolucja, raczej ewolucja związana chociażby z orzeczeniem T S U E.
Panie prezesie, yy, Family Office to jest usługa, którą żeście wprowadzili jako pierwszy bank w Polsce. Jest to usługa, która w dużym stopniu wynika z wejścia w życie ustawy, która powołuje Fundację Rodzinną jako osobowość prawną. Czym jest ta usługa i do kogo ona jest kierowana?
Tak, rzeczywiście jesteśmy pierwszym bankiem w Polsce, który w swojej ofercie ma usługę Family Office. Ta usługa funkcjonowała na rynku, tylko raczej świadczyły to albo podmioty zagraniczne, albo polskie Family Office, przy czym ich jakby skala działalności i, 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 i ilość klientów, które, którzy byli objęci tą usługą, był, był raczej minimalny. No my jako bardzo duża instytucja na rynku postanowiliśmy pójść w tym kierunku, dlatego że jest ogromne zapotrzebowanie. Trzeba pamiętać o tym, że dzisiaj jesteśmy...
Wyjaśnijmy, czym, czym, czym jest to Family Office.
Family Office to jest y, objęcie taką opieką, jeżeli mogę tak powiedzieć, klientów, którzy mają e, różnego rodzaju działalności gospodarcze, biznesy, tak, przedsiębiorców, to tak naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, które tą usługą będą objęci, to są przedsiębiorcy, którzy stoją w przededniu sukcesji, czyli stoją w przededniu decyzji, co dalej robić.
Czyli przedsiębiorców.
To są osoby, które rozpoczęły biznes trzydzieści lat, jak nie więcej temu, prowadziły ten biznes samodzielnie, rozwijały go, doszły do pewnego etapu, no i przychodzi moment, żeby postanowić, co dalej, prawda? Czy przekazać te, ten biznes dzieciom, czy przekazać ten biznes komuś innemu, czy przejść przez rynek kapitałowy i po prostu upublicznić tą swoją aktywność, czy po prostu sprzedać ten biznes do kogoś innego. No i my staramy się pomóc tym klientom w podejmowaniu decyzji. Jednym z elementów tego to jest właśnie ustanowienie fundacji rodzinnej, czy takiego tworu, który pozwala jakby określić ramy funkcjonowania w przyszłości. No bo trzeba powiedzieć tak, że no, przedsiębiorca, który prowadzi biznes, nie zawsze ma spadkobierców, czy też dzieci, czy też wnuków, które są zainteresowane prowadzeniem tego biznesu.
Tak.
A je też trzeba zabezpieczyć w jakiś sposób. Tak naprawdę mamy bardzo często do czynienia z sytuacją taką, że dzieci mają zupełnie inne yy, plany na przyszłość. Są artystami, są muzykami, chcą się rozwijać w zupełnie innych dziedzinach i biznes, który prowadził ojciec czy dziadek, to nie jest ich yy, główne zainteresowanie. Wręcz tego nie chcą robić. No i teraz stoi taka osoba, która jest przedsiębiorcą od lat, przed dylematem, co dalej. No i tu my w, w tym momencie powinniśmy podejść.
Dużo jest, dużo jest takich przedsiębiorców.
Bardzo dużo. No, trzeba pamiętać o tym, że, że ponad osiemdziesiąt procent biznesu w Polsce to są biznesy rodzinne, a to głównie dotyczy biznesów rodzinnych, czyli
No i jeszcze biorąc pod uwagę to, że duża ich część była za, zakładana na przełomie yy, zmiany systemu, więc teraz następuje taka
tak, no część powstała w osiemdziesiątym dziewiątym, kilka lat wcześniej albo kilka lat po.
naturalna zmiana pokoleń.
Pokoleniowa, tak, to jest zmiana pokoleniowa. No i tutaj jakby trzeba pokazać klientom, jakie są możliwości, co oni mogą zrobić, czy, tak jak powiedziałem wcześniej, czy przekazanie biznesu y, y, rodzinie, czy przejście przez rynek kapitałowy, czy jakakolwiek inna formuła. Trzeba pokazać wszystkie za, wszystkie przeciw, bo każda sytuacja jest inna, każdy biznes jest inny, oczekiwania tych, tych przedsiębiorców są inne. Niektórzy chcą oddać zupełnie stery i zająć się zupełnie innym biznesem. Mamy takie przypadki, że mamy przedsiębiorców, którzy szukają startupów, szukają nowych biznesów, nowych technologii, bo to jest ich teraz zainteresowanie. Ten taki tradycyjny, standardowy, korowy biznes już się jakby model wyczerpał i uważają, że tym się może zająć ktoś inny. Mają nowy pomysł po prostu na siebie.
Część z nich chce zostać w biznesie, jakby sterować trochę może z tylnego siedzenia, bo też są takie przypadki, że teoretycznie Rada Nadzorcza to jest takie najlepsze y, miejsce, gdzie można y, kontrolować trochę zarząd, tak?
Czy jakaś rada dyrektorów, coś w ten deseń? Ma się kontrolę, a nie, nie zajmuje się bieżącą, bieżącym zarządzaniem.
Tak, aczkolwiek mamy przypadki też, że mimo zasiadania w Radzie Nadzorczej jednak to tylnie siedzenie kusi i, i są wydawane różne decyzje, czy też sugestie co do osób bieżą, na bieżąco zarządzających firmą, że powinno się zrobić tak czy inaczej. To jest chyba duży dyskomfort dla osób zarządzających, no ale takie jest życie, prawda? Ktoś, kto stworzył przez trzydzieści lat biznes, no nie do końca ma komfort, nie zawsze ma komfort, żeby go oddać, prawda? Żeby to swoje ukochane dziecko komuś przekazać i nie mieć nad nim kontroli. Także tak, każdy przypadek jest inny, musimy do każdego przypadku podejść zupełnie indywidualnie.
Czyli nie da się stworzyć, nie da się stworzyć takiego jednego modelu, yy, takiego benchmarku, tak?
Nie, nie, absolutnie. Ciekawa rzecz to, że patrząc przez Euro, czy Europę czy przez świat, no tam te transformacje, czy też te zmiany, czy też całe procesy sukcesyjne no miały, do, ma, miały miejsce dużo, dużo wcześniej. No i niestety ponad osiemdziesiąt procent tych procesów zakończyło się porażką. Niestety jest tak, że jednak kwestia relacji międzyludzkich, kwestia różnego rodzaju animozji rodzinnych, różnego podejścia, różnych wizji.
Życie.
Tak, no jest, każdy z nas jest człowiekiem, każdy ma inne, <clears throat> przepraszam, potrzeby i oczekiwania i to niestety decyduje o tym, że, że, że te procesy były nieudane. Też nauczeni tym doświadczeniem musimy tyle pokazać opcji, tyle rozwiązań, które będą satysfakcjonujące dla odbiorcy, dla tego przedsiębiorcy, jakże, tak, jak też również dla, dla osób przejmujących biznes, prawda? No bo oczywiście najprostszym rozwiązaniem jest, w cudzysłowie najprostszym, pójście na rynek kapitałowy, prawda? Wyemitowanie akcji, oddanie, prawda, części. Można zrobić to większościowe udziały oddać, można tylko częściowe, żeby się dokapitalizować, ale jakby przekazać ten biznes komuś innemu. Można też daną firmę sprzedać inwestorowi, czy branżowemu, czy inwestorowi, który potraktuje taką inwestycję jako taką inwestycję na przykład średnio czy, czy, czy krótkoterminową.
A dużo jest takich y, przypadków, y, bo nam się kojarzy y, ta sukcesja właśnie tak, y, pewnie też za sprawą filmu, y, który mogliśmy na jednej z platform y, oglądać, że to jest właśnie, tam się okazuje, że to wychodzi poza rodzinę y, finalnie, no ale że generalnie y, rodzina to jest to, co jest naj, naj, najważniejsze i y, w ramach tej sukcesji rodzinnej przekazanie firmy, nie wiem, żonie, dzieciom, jaki to jest procent?
Znaczy to tutaj nie jestem w stanie tego powiedzieć, bo myślę, że takich danych nikt nie ma.
Nie.
<clears throat> Polska jest na początku tej drogi. Jeżeli chodzi o świat, to pewnie te biznesy rodzinne, czy też przekazanie w taki klasyczny sposób versus rynek kapitałowy, czy też sprzedanie firmy, to jest pewnie pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Natomiast jeżeli chodzi o Polskę, tych badań jeszcze nie ma, bo to jest tak naprawdę teraz, tam rok temu, dwa lata temu rozpoczęły się te procesy.
Jak duża to jest y, <clears throat> grupa potencjalnych klientów?
Znaczy my patrzymy na cały rynek, czyli jeżeli mamy dzisiaj sytuację taką, że ponad osiemdziesiąt procent biznesu to są biznesy rodzinne, które zostały, które w różnej skali, prawda, bo są, tak, to, to są i małe firmy, ale to są też średnie i to są bardzo duże.
Ponad osiemset tysięcy firm rodzinnych mamy w Polsce.
To są czasami firmy, które są w skala ich działania jest naprawdę potężna już, jest jakby w skali międzynarodowej jest ogromna, więc, więc to jest tak, że nie każdy biznes jest do siebie porównywalny. Natomiast y, y, my takich badań dzisiaj nie prowadzimy, myślę, że nikt nie prowadzi, jaka to, jaki to jest udział, ale moim zdaniem jest to na pewno większość, jeżeli chodzi o te biznesy rodzinne i, i póki co nie widzę, żeby się miało coś zmienić. Być może za dziesięć piętnaście lat, jak się troszeczkę zmieni ta struktura, to wtedy ten udział będzie zupełnie inny.
Family Office jest realizowane czy oferowane w ramach private bankingu, prawda?
Tak, to jest usługa, która jest jakby dodatkową, znaczy jednym z elementów obsługi bankowości prywatnej, aczkolwiek to nie jest tak, że, że nie będąc klientem bankowości prywatnej nie można skorzystać z usługi Family Office. My po prostu tworzymy pewne narzędzia, rozwiązania, pokazujemy produkty czy też kierunki, w które może iść klient i oczywiście docelowo chcemy takiego klienta mieć w bankowości prywatnej, no bo tutaj mówimy zazwyczaj o dużych pieniądzach.
No właśnie, to ja spytam, jaka jest bariera wejścia do tej grupy klientów, nazwijmy ich premium, czyli ile muszę mieć na koncie, żeby mógł skorzystać z private bankingu?
Znaczy w banku Pekao S A limitem takim to jest milion złotych, który trzeba posiadać w formie aktywów u nas w banku, w formie inwestycji, gotówki, no różnych tutaj możliwości jest tak naprawdę ilość nieograniczona. Nie mówimy o nieruchomościach i o takich aktywach trwałych tego typu.
Czy cash?
Cash. Cash w różnej formie. Także to jest ten milion złotych. Czy to jest dużo, czy to jest mało? No, my tworzyliśmy bankowość prywatną ponad dwadzieścia pięć lat temu, więc dwadzieścia pięć lat temu milion złotych to była zupełnie inna kwota niż to jest dzisiaj.
No się to skromne mieszkanie w Warszawie.
Ale gdzieś tam, gdzieś tam, dokładnie, ale gdzieś tam, dlatego nieruchomości zostały wyjęte, mhm. Nie mówimy o nieruchomościach. Dlatego też być może powinniśmy zmienić ten limit. On jest na dzisiaj, to jest milion złotych, więc jeżeli ktokolwiek posiada milion złotych, a chciałby być objęty usługą bankowości prywatnej i mieć dostęp tak naprawdę do nieograniczonej palety produktów, to zapraszamy.
No właśnie, do czego, do czego mając ten milion, czy jego wielokrotność, do czego mi jest potrzebny bank i te usługi private bankingu? Co takiego oferujecie, z czego sam nie mógłbym skorzystać w ramach, nie wiem, wolnego czasu albo...
Jeżeli ma pan wolny czas, to absolutnie można się w to bawić. Tylko pytanie, czy pan ten czas wolny ma? Przypuszczam, że nie, bo mało znam ludzi, którzy mają dużo wolnego czasu. Ale nawet te osoby, które mają wolny czas i teoretycznie mogłyby się tym zajmować, korzystają ze wsparcia usług, dlatego że tak, po pierwsze jest to Taka rzecz podstawowa, która to nie jest żadne novum, to jest indywidualny bankier, który zajmuje się naszymi finansami w całym tego spektrum znaczenia, czyli wszystko to, co potrzebujemy ze strony instytucji finansowej, my staramy się wesprzeć klienta w tych działaniach, czyli począwszy od takiej bieżącej, dziennej bankowości, skończywszy na długoterminowych inwestycjach, wsparciu, jeżeli chodzi o rynek kapitałowy, czyli dostęp tak naprawdę do nieskończonej ilości instrumentów finansowych, które są oferowane na rynkach nie tylko krajowym, ale również zagranicznych. Mamy dwadzieścia rynków zagranicznych, dostęp dla naszych klientów przez biuro maklerskie. Dostęp do różnego rodzaju instrumentów, które z jednej strony można kupić na rynku, ale z drugiej strony my też szyjemy na potrzeby klienta, czyli mając świadomość, jaki jest apetyt na ryzyko klienta, czy klient jest, lubi bardziej ryzykowne produkty, czy inwestuje średnio, czy długoterminowo. Do tego szyjemy produkty w postaci, nie wiem, certyfikatów depozytowych, S C D ków, które takich, które możemy zaoferować klientom, ale również taką, takim produktem są obligacje Skarbu Państwa, które do nas na półkę wróciły w październiku w tamtym roku i one się również dość dużą popularnością cieszą, ze względu na to, że to jest bardzo bezpieczny papier. No dzisiaj obligacje antyinflacyjne, prawda, powiedzmy, że pokrywają ryzyko związane z inflacją.
No właśnie, to jakbym zadał panu pytanie, że w stylu, no mam wolną, wolny milion, może nawet dwa, i co by mi pan zaoferował, żeby nie tracić na inflacji, która wedle najnowszych danych G U S-u wyniosła w czerwcu jedenaście i pół procent.
Tak. Yy, to znaczy tak, na pewno bym yy, oszacował pana apetyt na ryzyko. Patrząc na wiek, myślę, że byłby to mniejszy apetyt na ryzyko, niż jeżeli by pan miał, powiedzmy, dwadzieścia lat.
Tu się wiele pan nie pomyli.
Ja mam to zupełnie podobnie. Pewnie bym część tych środków zainwestował absolutnie, biorąc chociażby ten element pod uwagę, w absolutnie bezpieczne papiery, czyli na przykład obligacje Skarbu Państwa, ale w naszym biznesie kluczowej, w każdym biznesie, który się wiąże z inwestowaniem, kluczowa jest dywersyfikacja. Czyli jak jakby, jakby szerokie spektrum produktów pozwala nam zachować bezpieczeństwo. Zakładając, że połowę zainwestujemy w bezpieczne papiery, czy też zrobimy depozyt bankowy w dobrym, bezpiecznym banku, no to reszta można się zastanawiać, czy poprzez rynek kapitałowy jakieś akcje kupić. Na przykład spółek, które wierzymy, które korzystamy z ich usług, które znamy, bo na co dzień, prawda, one są w naszym życiu. Czy kampanii, czy firmy samochodowe, czy firmy telekomunikacyjne. No, tych możliwości jest bardzo dużo. Możemy kupić jakiś instrument, który z kolei, na przykład jeżeli nie chcemy bezpośrednio inwestować na rynku, są czy fundusze inwestycyjne, które Towarzystwa Funduszy Inwestycyjnych przygotowują na bazie różnych strategii inwestycyjnych, to bym też pewnie jakąś część środków zainwestował. Być może commodities, czyli na przykład złoto, kupić jakieś E T F-y na złoto albo kupić fizycznie złoto. Albo kupić po prostu też jakąś nieruchomość. No to jakby pytanie, jaka jest wielokrotność tego przysłowiowego miliona. Możliwości są tak naprawdę nieograniczone.
Jesteśmy w czasie rewolucji cyfrowej, w zasadzie to jest permanentna rewolucja cyfrowa, która obejmuje No nie między innymi, ale w dużym stopniu, a może nawet przede wszystkim sektor, sektor bankowy. Niektórzy mówią, że banki przestały być w zasadzie bankami, tylko stały się firmami technologicznymi z licencją na bankowanie. Co jest ważniejsze w tym private bankingu? Relacje czy technologia?
Relacje są kluczowe, znaczy nasz biznes stoi na relacjach, to, to, to się nie ma co oszukiwać. Relacje są najważniejsze, ale technologia jest równie ważna, dlatego że młodzi klienci, a mamy ich coraz więcej, mamy coraz więcej milionerów wśród, wśród klientów, którzy mają około trzydziestu lat, chociażby poprzez rozwój nowych technologii, poprzez startupy różnego rodzaju ich działalności, aktywności, które spowodowały, że dość szybko stali się posiadaczami pewnego majątku, który już ich kwalifikuje do bycia klientem bankowości prywatnej. I oni bez technologii nie są w stanie funkcjonować. No, ja nie wyobrażam sobie, że w takim tradycyjnym modelu idę do klienta, który ma około trzydziestu lat i mówię, że ma przyjść do okienka do banku i czy przyjść do bankiera i tam załatwiać pewne sprawy.
I podpisać stertę kwitu.
Ten klient, tak, ten klient oczekuje, że wszystko będzie miał w, w swoim telefonie, że będzie miał gro instrumentu albo większość, możliwość kupienia, sprzedania poprzez właśnie telefon. No i my akurat <clears throat> wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom tych klientów, bo w aplikacji P O Pay mamy zarówno część bankową, jak my mamy część inwestycyjną, czyli możliwość dostępu do swojego rachunku maklerskiego i jakby działanie na rynku kapitałowym. Yy, natomiast te relacje, jeżeli chodzi o bankowość prywatną, one zawsze będą. I to będzie raczej szło w tym kierunku, że klient będzie z nami rozmawiał, dyskutował o kierunkach inwestycji, ale już system, technologia będzie za niego fizycznie te operacje robiła.
Technicznie
Czyli nie będzie właśnie tych sterty papierów. My jesteśmy w przededniu wprowadzenia na, na rynek platformy Wealth Management, która jest takim rozwiązaniem, który ma jakby zaspokoić wszystkie potrzeby klienta. Czyli tak jak powiedziałem, ustalamy pewne strategie, ustalamy pewne kierunki i one click klient naciska i te wszystkie transakcje się dzieją i on ma te produkty kupione, sprzedane w zależności od tego, jaki kierunek inwestowania wybierze. I to jest przyszłość. Moim zdaniem ta digitalizacja, ta technologia to jest absolutna przyszłość. Natomiast bankowość prywatna to jest takie miejsce, gdzie ta rela-, te relacje zawsze będą. One, myślę, do końca zostaną, aczkolwiek znowu wyobrażam sobie sytuację, że nie siedzimy tak jak dzisiaj tutaj w studiu, tylko ja siedzę gdzieś na końcu świata i jeżdżę na przykład na nartach. Pan redaktor sobie odpoczywa w dalekich krajach i pije, e, drinki z parasolkami i mamy taką rozmowę i awatary stoją, siedzą przed sobą. I rozmawiamy. Dla przeciętnego słuchacza czy też widza nie ma żadnej różnicy, a ta technologia pozwala, że nie musimy się spotykać w studiu, tylko możemy robić to z różnych miejsc na, na ziemi.
są tego plusy, ale są też minusy tego, tego braku kontaktu międzyludzkiego.
Tak.
Sztuczna inteligencja to jest coś, co pobudza naszą wyobraźnię co najmniej od kilku miesięcy, pewnie w dużym stopniu za sprawą czata G P T.
Choć to nie tylko chat G P T, sztuczna inteligencja jest wykorzystywana od dłuższego czasu.
Czasu.
Jaki wy macie pomysł na to, żeby sztuczną inteligencję wykorzystać?
Znaczy, sztuczna inteligencja na pewno przy budowaniu modeli decyzyjnych, jeżeli chodzi na przykład o ryzyko. Ona tak jakby, to, się, to jest coś, co się uczy cały czas, prawda? Czyli jakby każdy metadane, każda także informacja, która wchodzi do sieci, ona jest wykorzystywana przez tą sztuczną inteligencję. Więc na pewno przy procesach decyzyjnych ona będzie miała swój udział. Przy procesach pewnych optymalizacyjnych również, dlatego że no ona jakby posiada taką ilość informacji, której my jako ludzie, czy nawet najlepsze zespoły robocze, najlepsze zespoły doradcze tej wiedzy nie mają. Tu oczywiście też trzeba być bardzo ostrożnym, dlatego że no mamy przypadki, że ta sztuczna inteligencja podaje rozwiązania, które są czasami kuriozalne. Ale jako przykład, no na pewno pan oglądał Terminatora, prawda, i ten y, apokaliptyczny widok, y, wzór świata w przyszłości. Może być tak, że sztuczna inteligencja dojdzie do wniosku, że za dużo jest ludzi na świecie, prawda? Mamy zasoby na trzy miliardy, mamy prawie osiem. Co dalej? No i to są pewne niebezpieczeństwa, które tak jak w życiu codziennym, tak samo i w naszej branży mają, e, mamy z nimi do czynienia. Więc musimy być bardzo ostrożni, ale niewątpliwie powinniśmy wykorzystywać, bo to jest przyszłość. To są pewne rozwiązania, które jeżeli my je dostaniemy, my już jakby takim ludzkim czynnikiem, elementem będziemy mogli ocenić, czy nam się podoba, czy nie, czy nam to pasuje. Natomiast niewątpliwie to upraszcza pewne procesy, daje dostęp do potężnej ilości danych. No i tak naprawdę to jest przyszłość. Bez tego, bez tego się pewnie nie obędziemy w przyszłości.
Zaczęliśmy od wyroku T S U E w sprawie kredytów frankowych. Zacznijmy, skończmy trochę też o tym wyroku T S U E. Pan powiedział, że on nie wstrząsnął rynkiem, bo banki były do tego z grubsza przygotowane. Wcześniej było.
Mentalnie przede wszystkim.
Ale
Ale też jakby gdzieś tam było grupowanie wojsk i...
wcześniej było orzeczenie rzecznika, więc należało się takiego rozstrzygnięcia
Tak, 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 dokładnie. Spodziewać.
spodziewać. W jakim kierunku będzie ewoluował nasz sektor bankowy? Czy czeka nas teraz fala fuzji i przejęć? Czy ten stan, który mamy, on będzie taki konstans?
Myślę, że nie będzie konstant, że konsolidacja na rynku jest, mamy z nią do czynienia tak naprawdę w, przez ostatnie lata yy, yy, i ona będzie dalej trwała. Pytanie, jaka będzie moc, jaka będzie duża wytrzymałość obecnych właścicieli banków, które mają największy problem z, z frankami. Jak długo będą chcieli mieć w swoich pozycjach takie banki, które jednak nie dają zwrotu na kapitale tak, jak był spodziewany, bo muszą tworzyć kolejne miliardy rezerw. Ja oczekuję, że, że ta konsolidacja będzie. Proszę mnie nie pytać o name.
To właśnie, właśnie, właśnie chciałem spytać o wasze apetyty.
Myślę, że każdy sobie jest w stanie... Y, każdy jest... No, apetyt mamy ogromny. Praktycznie nieograniczony, więc jeżeli byłyby możliwości, żeby kupić naprawdę dużych graczy na rynku, to pewnie z przyjemnością się do tego, temu przyglądniemy, przeanalizujemy za i przeciwno, bo to tak nie zawsze warto każdego kupować, prawda? My jako bank mamy swoją specyfikę.
Fajnie byłoby dobrać takiego partnera, który ma rzeczy, których my nie mamy, albo które chcielibyśmy mieć, albo je rozwijać, bo wtedy byśmy nie musieli mieć tego procesu implementacji.
I widzicie taki bank na horyzoncie.
Widzimy kilka. Ale nie, nie, proszę mi nie prosić o nejmy, bo, bo naprawdę nie chcę tego robić.
I jakie to są?
Natomiast no, myślę, że każdy, kto czyta gazetę albo słucha radia, czy też ogląda telewizję, jest w stanie sobie to w bardzo prosty sposób yy, te nazwy przyswoić.
Dziękuję bardzo. Jarosław Fuchs, wiceprezes zarządu Banku Pekao S A, był moim Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.